Ze studia Voice House seria podcastów PopCulture in Brief. Głosem Jarosława Kuźniara czyta sztuczna inteligencja. Nie żyje Jerzy Stuhr, jedna z najważniejszych postaci w historii polskiego kina. Swoje pierwsze kroki w aktorstwie stawiał w liceum i na studiach. Grał w Dziadach i Nocy Listopadowej w Teatrze Starym w Krakowie. Pierwszą główną rolę w filmie przyniósł mu film Spokój Krzysztofa Kieślowskiego. Znany był także ze swoich ról w filmach Amator, Seksmisja, King Size czy Killer. Jerzy Stuhr był nie tylko aktorem, ale także reżyserem i scenarzystą. Jako profesor sztuk teatralnych uczył nowe pokolenia na Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie. Zajmował się także dubbingiem. Wielu widzów będzie kojarzyć jego głos z kultową postacią osła ze Shreka. Aktor nagrał także serię audiobooków z baśniami Hansa Christiana Andersena. Jerzy Stuhr zmarł dziewiątego lipca po długiej walce z chorobą nowotworową. Przez lata wspólnie z żoną propagował pomoc psychologiczną dla pacjentów onkologicznych i ich rodzin. Wielki hit Broadwayu na polskiej scenie teatralnej. Teatr Muzyczny Roma uzyskał prawa do realizacji spektaklu Wicked. To jeden z najsłynniejszych musicali dwudziestego pierwszego wieku. Premiera wiosną przyszłego roku. Teatr Roma ma wystawić musical Wicked w polskim przekładzie w tak zwanej wersji non-replika. To oznacza, że twórcy nie będą powtarzać rozwiązań z oryginalnej wersji. Musical opowiada historię, która dzieje się przed wydarzeniami z Czarnoksiężnika z Krainy Oz. To bajka, na którą w Londynie i w Nowym Jorku rodzice chodzą z dziećmi. Wicked porusza jednak ważne i aktualne tematy. Mówi o stereotypowym postrzeganiu dobra i zła, o dwulicowości i hipokryzji, a także o braku akceptacji odmienności. Musical miał swoją premierę w dwa tysiące trzecim roku na nowojorskim Broadwayu. Tytuł jest tam grany do dziś. Ma na swoim koncie prawie osiem tysięcy przedstawień. Na tę chwilę czekali wszyscy fani Marvela. Nowy Kapitan Ameryka ma swój pierwszy zwiastun. Film ma trafić do kin w lutym. Kapitan Ameryka Nowy Wspaniały Świat będzie opowiadał o ciężkiej lekcji życia dla Sama Wilsona, który wejdzie w rolę Kapitana Ameryki. Będzie musiał wybrać, jaką przyjmie postawę wobec ludzi, którzy wiele od niego oczekują. Stanie także przed decyzją, na ile powinien być posłuszny prezydentowi U S A, z którym się nie zgadza. W rolę prezydenta wcielił się Harrison Ford. To będzie jego debiut w świecie Marvela. Na początku nowa część Kapitana Ameryki miała mieć swoją premierę już w tym roku. Po pokazach testowych okazało się, że dużą część filmu trzeba zmienić. Nakręcenie dodatkowych scen miało poprawić efekt końcowy. Czy będzie sukces? Ocenicie sami. Link do zwiastunu nowego Kapitana Ameryki znajdziecie w opisie tego odcinka. W głowie się nie mieści dwa najbardziej dochodowym przebojem Pixara. Produkcja w miesiąc od premiery zarobiła ponad miliard dolarów, pobiła rekord Iniemamocnych dwa i stała się najbardziej kasową animacją studia Pixar. Znalazła się także w czołówce najlepiej zarabiających animacji w historii kina. W filmie W głowie się nie mieści dwa widzowie mogą zobaczyć, co dzieje się w głowie dziewczynki, która z dziecka zamienia się w nastolatkę. W jej głowie pojawiają się zupełnie nowe emocje, które zmieniają do tej pory sprawnie działający system. Film zwraca uwagę na to, jak zrozumieć i zaopiekować emocje nastolatków. Uczy samoakceptacji i wyrozumiałości, przez co jest dobrą propozycją zarówno dla dzieci, jak i rodziców.
Czy moda będzie lekarstwem na upały? Naukowcy z Chicago stworzyli innowacyjny materiał chłodzący. Ma obniżać temperaturę ciała w upalne dni. Do tej pory tego rodzaju tkaniny chroniły tylko przed temperaturą bezpośrednio ze słońca. Sprawdzały się na otwartym terenie, ale w miastach już nie. Nowa tkanina ma blokować nie tylko promieniowanie słoneczne, ale także promienie, które emitują rozgrzane budynki i chodniki. Stworzony materiał ma trzy warstwy. Oprócz przyjemnej dla skóry tkaniny jest wyposażony w srebro, które odbija promieniowanie jak lustro. Dzięki temu może utrzymać temperaturę ciała o kilka stopni niższą niż jedwab lub inne materiały chłodzące. Według naukowców nowy materiał może wydłużyć czas komfortowego przebywania w upale o jedną trzecią. Będą jeszcze prowadzić na ten temat dodatkowe badania. Sprawdzą także, jak taki materiał będzie wpływał na zdrowie ludzi w czasie upałów. To było PopCulture in Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.